W całej Polsce pracuje ich łącznie kilkanaście tysięcy. W samych kolejach dolnośląskich jest to 231 osób, a wśród nich 5 pań. O kim mowa? O maszynistach. Ich święto wypada w Polsce 16 września i z tej okazji zapraszamy Was na specjalny odcinek o maszynistach. Jak wygląda proces zdobywania uprawnień oraz sama praca maszynisty? Poznajcie jednego z ponad 200 maszynistów Kolei Dolnośląskich. Część z Was na pewno dobrze go kojarzy. Witamy Was ze stacji Wrocław Główny. Jest z nami maszynista KD Piotrek Szymków, którego internauci obserwujący YouTube'a mogą znać z kanału Mój Dzień w KD. Cześć Piotrek.
Cześć, witam serdecznie.
Powiedz nam w kilku żołnierskich zdaniach, jak to się stało, że zostałeś maszynistą. Czemu wybrałeś ten zawód?
Raczej ten zawód wybrał mnie i ogólnie jak cała moja przygoda na kolei, to wszystko zbieg pewnych szczęśliwych dla mnie przypadków. Tak samo jak zaczęcie pracy na kolei skutkowało to tym, że spotkałem mojego znajomego, który zaproponował mi pracę na kolei. Tak samo jak już pracowałem, ta sama osoba wytypowała mnie, żeby właśnie wybrać się na kurs na maszynistę.
Czyli masz swojego anioła stróża.
Więc dokładnie.
Ile trwa już ta przygoda? Chyba kilka lat.
Tak, 16 września akurat mija 6 lat, jak zdam egzamin na maszynistę, więc już
Czyli uwaga, Piotrek zdał egzamin i uzyskał uprawnienia do prowadzenia pociągów dokładnie w Europejskim Dniu Maszynisty, tak?
tak, dokładnie.
Spadłeś mi z nieba, człowieku. I powiedz mi, ty jeździsz nie tylko w kolejach dolnośląskich, bo ty łączysz obsługę jakby u dwóch taboru u dwóch przewoźników, czy u trzech?
No na chwilę obecną tylko u dwóch, ale zdarzało się wcześniej, jak jeszcze nie pracowałem na stałe w kolejach dolnośląskich, że pracowałem u trzech przewoźników.
Maszyniści rozpoczynają pracę o różnych porach zarówno dnia, jak i nocy. Jednak każdy początek służby ma zawsze taki sam przebieg. Piotrku, przychodzisz na gniazdo, czyli do miejsca, gdzie zaczynasz i kończysz swoją pracę. I co po kolei robisz, żeby przyjąć służbę?
Zaczynam oczywiście od telefonu do dyspozytora, który mi mówi dokładnie, jakim pojazdem, jakie pociągi mam obsłużyć, na co te pociągi potem na dalszych stacjach zwrotnych przekazać. No i od tego zaczynamy.
Zanim pociąg rozpocznie jazdę, maszynista sprawdza, czy pojazd na pewno może wyruszyć w trasę.
Po wejściu na pojazd pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, jest zaglądnięcie do książki napraw bieżących, żeby zobaczyć, czy nie ma tam jakichś odpisywanych usterek, które nie są naprawione. Jeśli wszystko jest w porządku, sprawdzamy wszystkie systemy bezpieczeństwa, udajemy się na grunt i sprawdzić, czy tam zestawy kołowe, różne tłumiki drgań, wahacze, czy wszystko jest w porządku, czy pantografy są proste. Więc w głównej mierze na tym to wszystko polega.
Czy to jest fajna praca?
To jest najlepsza praca na świecie, mimo że ma wiele wad, ale najlepsze w niej jest to, że nie ma dokładnie dwóch takich samych służb. Możesz robić dzień po dniu tą samą służbę, ale zawsze, zawsze ona przebiega inaczej.
Aby móc bliżej przyjrzeć się pracy Piotra, wybraliśmy się z nim jednym z impulsów KD z Wrocławia Głównego do Rawicza. To była doskonała okazja, by zobaczyć pracę maszynisty od przysłowiowej kuchni. Podróżowanie po Dolnym Śląsku to czysta przyjemność i mówię to jako podróżna. Maszyniści mają znacznie lepszy widok na to, co roztacza się przed nimi. Jeżeli chcielibyście dołączyć do Kolei Dolnośląskich jako maszyniści, nic prostszego. Wystarczy wejść na stronę www.kolejedolnośląskie.pl i tam w zakładce Praca sprawdzić aktualne oferty, a także jest tam możliwość zapisania się na licencję maszynisty. To pierwszy krok, aby zdobyć uprawnienia do prowadzenia pociągów. Po dotarciu do Rawicza należało zmienić kierunek jazdy, by zabrać podróżnych w kierunku stolicy Dolnego Śląska. Jesteśmy na stacji, gdzie musimy zmienić kierunek jazdy. W związku z tym, że pociąg nie może zakręcić, nie jest to samochód, trzeba zmienić kierunek jazdy i są możliwe dwa sposoby. Manewry na stacji lub zmiana kabiny. W tym pojeździe jest to możliwe, prawda?
Tak, na szczęście w pojazdach Kolei Dolnośląskich mamy po dwie kabiny, więc wszelkie jakieś niepotrzebne manewry tutaj nam odchodzą i możemy w miarę sprawnie, szybko zmieniać kierunki jazdy pociągów.
Oczywiście obowiązkowo trzeba zabrać ze sobą wszystkie niezbędne dokumenty pojazdu, ponieważ zmiana kabiny, czyli kierunku, to już zupełnie nowa trasa, więc maszynista musi zanotować wszelkie związane z tym szczegóły oraz uruchomić pojazd. Piotrek, opowiedz mi teraz, co po kolei robisz, na czym to polega, żeby teraz móc uczynić tę kabinę aktywną.
Musimy przełączyć tutaj magiczny przełączniczek. Aktywuje nam się tutaj powoli kabina. Musimy skasować systemy bezpieczeństwa SHP i czuwaki aktywne, które jeśli byśmy ich nie skasowali w czasie jazdy, samoczynnie zahamują pociąg.
Pociąg się zatrzyma.
Tak jest. Teraz musimy popełnić przewrót główny.
I jesteśmy już praktycznie gotowi.
Pozostaje jeszcze wymiana informacji przez radio z dyżurnym ruchu oraz wypełnienie dokumentacji. Dopiero wtedy można wyruszyć w trasę. Podczas jednej służby maszynista może pojawić się w wielu miastach, na przykład pracę rozpocząć w swoim gnieździe w Kłodzku, następnie pojechać do Wrocławia, a stamtąd na Rawicz i wrócić do Kłodzka. Czasem na dalszą jazdę trzeba chwilę poczekać. Postanowiliśmy wykorzystać pauzę Piotra, by jeszcze chwilę porozmawiać. Piotrek jest maszynistą przez duże M, bo nie dość, że uprawnienia zdobył 16 września, czyli w Europejskim Dniu Maszynisty, to potrafi obsłużyć różnego rodzaju pojazdy z taboru KD i z taboru PKP Cargo. Powiedz, Piotrku, na jakich maszynach jeździsz w Kolejach Dolnośląskich?
W Kolejach Dolnośląskich jeżdżę na wszystkich typu impulsach oprócz hybrydy. Mam nadzieję, że niedługo to się zmieni. Na szynobusach SA-135 i SA-134 i na EN57AL i AKD.
Bo to jest tak, że jeżeli jesteś maszynistą, to nie jest tak, że wsiadasz w pociąg jakikolwiek i jedziesz dokądkolwiek. Musisz mieć autoryzację na wybrane pojazdy i zapoznanie wybranych szlaków.
Tak, dokładnie. Musimy odbyć szkolenie teoretyczne i praktyczne, które kończy się egzaminem i wtedy dopiero mamy wklepywany w naszą świadectwo maszynisty dany typ taboru. Potem musimy oczywiście jeszcze, jak wspomniałaś, zrobić zapoznanie szlaku, czyli przejechać się dwa razy tam i z powrotem na danym odcinku, co też jest udokumentowane na papierku i wtedy możemy zasiąść za stery pociągu i bezpiecznie wozić Dolnoślązaków.
Maszynista Kolei Dolnośląskich średnio w miesiącu może pokonać nawet 5000 kilometrów. Jest to wymagająca praca, ale dająca dużą satysfakcję. Podsumujmy. Co należy po kolei zrobić, by zdobyć uprawnienia do prowadzenia pociągów? Krok pierwszy. Zdobycie licencji maszynisty.
Oczywiście powinniśmy zacząć od wyboru ośrodka szkolenia. Tutaj oczywiście polecam nasz ośrodek Kolei Dolnośląskich, ale oczywiście tutaj pewnie oglądają tutaj ludzie z całej Polski, więc powinniśmy wybrać taki ośrodek, który będzie najbliżej nas.
I który daje nam licencję.
Dokładnie tak. I od tej licencji cała nasza przygoda z koleją tak w głównej mierze się zaczyna, bo bez niej żadnego kroku do przodu nie zrobimy. Całe to szkolenie w ośrodku kończy się egzaminem, dostajemy plakietkę licencji maszynisty i dopiero wtedy możemy znaleźć pracodawcę, który wyrazi chęć i przeszkoli nas na świadectwo maszynisty.
To też ma również ileś tam etapów, ale wszystko koniec końców kończy się egzaminem, świadectwem maszynisty i samodzielną jazdą.
Czyli krok pierwszy, ośrodek szkolenia kadr kolejowych i zdobywamy licencję. To jest pierwszy etap. Drugi etap, pracodawca potencjalny, którego wybieramy, albo który wybiera nas, on nas zatrudnia, stajemy się u niego maszynistą uczniem, u niego zdobywamy świadectwo maszynisty i wówczas jesteśmy już pełnoprawnymi maszynistami, tak?
Dokładnie.
Tak w skrócie wygląda proces stawania się maszynistą krok po kroku. Tyle o pracy. Teraz, drogie panie i panowie maszyniści, pora świętować. Piotrku, powiedz mi, czego tobie życzyć jako maszyniście z okazji Dnia Maszynisty?
Oczywiście jak najmniej usterek, opóźnień i zdrowia. A jeśli ja mogę coś życzyć swoim kolegom po fachu, to życzę wam dokładnie tego samego co mi, czyli jak najmniej usterek, ale i jedności. I myślę, że wy wiecie, o co chodzi dokładnie.
Ja do tego dołączę samej zieloności na szlaku. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Do zobaczenia.
Cześć.